Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do udziału w naszym przedsięwzięciu pod tytułem Akademia Rozwoju Przemysłu cztery zero.
Innowacje technologiczne znacząco przyspieszą rozwój małych i średnich przedsiębiorstw w Polsce. To nie jest pytanie czy, tylko kiedy. Kiedy wdrażać tego typu technologie i w jaki sposób, z jakimi partnerami. O nowych rozwiązaniach dla firm przemysłowych będziemy rozmawiać podczas cyklu naszych webinarów.
Rzeczywistość cztery zero otacza nas ze wszystkich stron, a przedsiębiorstwa powinny być na nią przygotowane. Czy Twoje przedsiębiorstwo jest przygotowane na rewolucję cztery zero? Czy wiesz, że ponad siedemdziesiąt procent zmian w polskich przedsiębiorstwach kończy się niepowodzeniem? Chcesz się dowiedzieć, co wspiera skuteczne wprowadzanie zmian i w jaki sposób stworzyć zespoły kierujące, by osiągały jak najwyższy poziom realizacji celów w zmianie? Transformacja a komunikacja. Wyzwania liderów zmian w czasach transformacji. Serdecznie zapraszam.
Nasza Akademia ma formułę otwartą i mamy nadzieję, że poprzez prezentowanie dobrych praktyk oraz e, poznawanie firm, które ich dostarczają, znajdziecie Państwo sposoby na to, aby Wasze firmy jeszcze efektywniej przeszły transformację cyfrową.
Podczas naszej prezentacji opowiemy o technologiach cztery zero stosowanych w K G H M Zanam, o zdalnie sterowanych samojezdnych maszynach górniczych oraz urządzeniach do rozbijania brył, o farmie fotowoltaicznej zlokalizowanej w zakładzie w Legnicy oraz o monitoringu samojezdnych maszyn górniczych. Mamy nadzieję, że przedstawione przez nas rozwiązania znajdą zastosowanie w Państwa firmach.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do śledzenia naszych poczynań w mediach społecznościowych i mam nadzieję, że spotkamy się w czasie naszej najbliższej Akademii Rozwoju Przemysłu cztery zero.